W poprzednim filmie przyglądaliśmy się wydajności nowego Aorusa 17H z RTX 4080 150 W w porównaniu do zeszłorocznego modelu od MSI z RTX 3080 165 W i wyszło całkiem dobrze, biorąc pod uwagę cenę, z jaką zadebiutował ten konkretny model. Dzisiaj zajmiemy się omówieniem budowy, a następnie sprawdzimy, jak prezentuje się jego kultura pracy. Czy przy cenie o 1/3 mniejszej od konkurencji producent był w stanie zaoferować nam bezkompromisowe rozwiązanie. Podczas pierwszego materiału, jakim było rozpakowywanie tego modelu, narzekałem na jakość plastików w nim zastosowanych, ale było to pierwsze wrażenie i po ponad tygodniu muszę powiedzieć, że byłem w błędzie. Nie jest to może topowa jakość, ale jej klasyfikacja będzie bliżej Legiona 5 2021 niż Gigabyte'a G5 czy tanich modeli od MSI. Tak więc oczywiście płacąc ponad 12 tysięcy za laptopa, człowiek ma wyższe oczekiwania, ale coś za coś i z dwojga złego wolę mieć gorszy jakościowo plastik niż obniżony TGP karty graficznej. Wagowo i wielkościowo laptop jest naprawdę mały i zgrabny w porównaniu do innych 17-calowych konstrukcji. Mamy tu obok MSI gp76 i Legiona 5 17 cali, a bliżej mu rozmiarami do wersji 15-calowych. Elementy sterujące jak touchpad czy klawiatura są bardzo wygodne. Żałuję trochę, że Gigabyte zrezygnował z wyjmowalnej klawiatury. Zamiast tego wkleił ją w palmrest, co utrudni serwisowanie tego modelu w chwili zalania. W kwestii ergonomii moim zdaniem jest już znacznie gorzej. Nie umieszczając portów z tyłu przy takiej ilości miejsca między wywiewami to duży błąd. Natomiast miejsce gniazda zasilania to już dramat. Gdyby przynajmniej było umieszczone trochę wyżej, a nie na samym środku. Może dla osoby z szerszym rozstawem ramion to nie problem, ale ja cały czas podczas grania zahaczałem o ten kabel. Nawet starając się odsunąć bardziej rękę, po chwili dłoń sama wędrowała w tamtą stronę. Jakby tego było mało, wtyczka nie wchodzi do końca, przez co bardzo łatwo możemy uszkodzić takie gniazdo. Kolejne, jak dla mnie nieakceptowalne rozwiązanie to umieszczenie szczelin w górnej części obudowy bezpośrednio nad elementami elektronicznymi płyty. W najlepszym razie będzie się tam zbierał cały syf, jak pod klawiszami klawiatury, a w najgorszym może dojść do dostania się tam wody lub wilgoci. I mówię to jako ojciec dwójki dzieci, gdzie piasek kinetyczny i różnego rodzaju masy przemieszczają się po pokoju z zawrotną prędkością. Przejdźmy teraz do kultury pracy i zobaczmy, jak głośny jest ten laptop w czasie oglądania filmów lub pracy biurowej. I tutaj nie ma zaskoczenia, jest naprawdę cicho, praca wentylatorów nie jest w stanie przebić się przez szum tła, niezależnie od wybranego profilu wydajności. Przeanalizujmy teraz, jak wygląda sytuacja w czasie gry w trybie turbo, czyli jedynym, który umożliwia nam odpalenie Dynamic Boosta i uwolnienie pełnej mocy karty. Mamy wtedy ponad 58 dB, co jest wynikiem wysokim, ale nie najwyższym, porównywalnym do tego uzyskiwanego przez Legiona 5 17 cali w trybie wydajności. Niestety, jeśli przyjrzycie się dokładnie, zobaczycie, że TGP grafiki mimo tego trybu oscyluje w okolicy 100 W, Wynika to z faktu sumarycznego limitu mocy CPU i GPU, który wynosi tu około 160-170 W. W rezultacie, jeśli procesor odbiera nam 60, dla grafiki pozostaje 100-110, niezależnie od temperatury. Dlatego tryb ten jest opłacalny jedynie w przypadku gier nieobciążających procesora, jak Control. W innym przypadku lepiej korzystać z trybu Power, który charakteryzuje się identyczną wydajnością w większości wypadków, a dodatkowo znacznie lepszą kulturą pracy, bo wynoszącą około 54 dB. Jeśli natomiast lubimy granie w ciszy, to zostaje nam tryb Eco, w którym CPU jest zablokowane na poziomie 20 W, natomiast grafika oscyluje w okolicy 100. Niestety ta opcja moim zdaniem jest wyjątkowo niezrównoważona, ponieważ mamy spadki wydajności aż o 1/3. Dlatego w tym miejscu chciałbym zaproponować Wam dwa lepsze rozwiązania. Jednym z nich jest ustawienie trybu turbo i ręczna zmiana prędkości wentylatorów, dzięki czemu możemy zejść poniżej 50 dB i nie stracić na wydajności. Niestety temperatura procesora przebije nam wtedy granicę 90 stopni. Jest jeszcze drugie rozwiązanie, moim zdaniem dużo lepsze, a mianowicie zainstalowanie programu Throttle Stop i przy włączonym trybie turbo ograniczenie TDP CPU do około 30-40 W. Uzyskamy wtedy wzrost wydajności przy lepszej kulturze pracy. Podsumowując dzisiejszą analizę, w kwestii jakości wykonania obudowy nie można się przyczepić, jedynie zwrócić uwagę na głupotę i brak ergonomii nieprzemyślanych rozwiązań. Ale tutaj musicie sobie sami odpowiedzieć, czy stanowią one dla Was problem. Natomiast w kwestii kultury pracy moim zdaniem jest naprawdę dobrze. Chłodzenie radzi sobie spokojnie z zamontowanymi podzespołami, mimo małych jak na 17 cali rozmiarów laptopa, a dzięki możliwości oprogramowania Control Center możemy naprawdę spersonalizować ten model. Jeśli pobawimy się dodatkowym oprogramowaniem, jesteśmy w stanie wyciągnąć z tej konstrukcji dodatkową moc lub polepszyć kulturę pracy. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał okaże się dla Was przydatny w wyborze nowego sprzętu idealnego pod Wasze potrzeby. Zachęcam do komentowania pod filmem i do zobaczenia!